Hej kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem S4T4NUS i zapraszam was do obejrzenia pierwszego odcinka z serii POGRAJMY w Resident Evil 7 Biohazard. Kochani, paczkę pampersów zdecydowanie mam już przygotowaną, ponieważ jestem pewien, że będzie tutaj wiele emocji. Ani wcześniej nie oglądałem tej gry, ani w nią nie grałem, żeby sobie nie spoilerować, tak więc wszystkie reakcje i wszystko będziecie mieli takie pierwsze, razem ze mną pierwsza ogrywka tego tematu, kochani. No cóż, odnośnie decyzji, gdzie było pytanie w poprzednim odcinku, tak więc będziemy lecieli sukcesywnie z serią Resident Evil, a w miarę możliwości gdzieś tam pomiędzy po prostu będziemy wrzucać odcinki z Jurassic World Evolution, chyba że pojawi się więcej głosów na to, żeby wznowić tę serię bardziej, jakoś intensywnie, to wtedy Jurassic World Evolution pojawi się naprzemiennie. Tak więc to wszystko zależy tylko i wyłącznie od was, wszystko w waszych rękach, kochani. A tutaj, no cóż, no trzeba rozpocząć ten horror. No mi już jest ciepło. Jestem ciekaw właśnie, jak twórcy rozwiązali tutaj wszystkie możliwości z tą częścią. Z tego, co widziałem, oceny są bardzo wysokie i tak dalej, tak więc no zobaczymy. No zapraszam was bardzo serdecznie na film. Aha.
Hey, baby. I just wanted to send a quick hello and I love you.
No cześć.
Oh, good news.
Ohoho, cóż za wyznania.
I'm going to be coming home soon. Yay! Oh, I cannot wait to be done with this babysitting job and come home to my loving husband.
A ile cię nie było? A opiekunka. To jak u nas, opiekunki osób starszych, co w Niemczech pracują, nie?
I miss you. Oh, I gotta get back to work. I love you, Ethan.
Aha.
I miss you so much. I'm sending tons of kisses. Bye, baby.
Papa. Może nie wróci. Oj, jakieś zakrwawione dłonie. Kobiece dłonie. Chyba. Aha, to mamy nagrywane teraz, tak?
You were right. I did lie to you. I shouldn't have.
To nigdy kobieta nie powinna mężczyznę kłamać.
All I can say is that if you get this, stay away.
No co to? Aha. Ale czekaj, czekaj, to miało oznaczać rozstanie, czy co? Bo to tak jakoś tak dziwnie to zabrzmiało wszystko. Aha. Słyszę telefon, ale go nie widzę.
Hello?
A, jedziemy.
Hey, it's Ethan.
Oh, hey. You alright? You just disappeared the other night.
Yeah, no, I'm good. I'm good. It's Mia.
Okej.
She's not dead, she's alive. She's back.
They found her? How? What happened?
I don't know.
Przypadkiem.
I don't know how, but she's back. She's back somehow.
Aha.
Maybe it's a prank. She wants me to come and get her.
Where is she?
Ta, siedziała z kochankiem i nagle kochanek ją zostawił, to się odezwała.
Dulvey. Dulvey, Louisiana.
Dude, it's been 3 years.
I know, but what if it is her? I have to find out what happened.
No.
This is the place.
Okej. To skoro to jest tutaj to miejsce, no to ciekawe tylko, gdzie jest nasza żona. I pytanie, czy była wierna. Wow. A tu mamy mapę. Sympatycznie, okej. No trzeba przyznać, że hacienda ładnie się prezentuje. Iście amerykański styl. Aha. No niestety. Zamknięte na łańcuch, kochani. Tak więc tu nie wejdziemy. O, dzwonek.
Shit.
No dobra, nikt nie chce z nami rozmawiać, trudno. No to lecimy dalej. Dobrze, shift jest od biegania, tak więc tu nie ma żadnej nowości. Tu jakieś autko. O, słychać jakieś, cholera wie, dziwne dźwięki. Jakiś statyw. Bez kitu. Taki statyw to kamera chyba z pół tony musi ważyć. Dobra, zobaczmy, czy coś jest w środku. Nic nie jest. Jakaś gazeta. Sewer Gator. Aligatory w kanałach, odcinek 17, proszę. Zbadać nawiedzony dom. Join us. O, proszę. To od razu mi się przypomina ten Zew demonów z filmu Evil Dead. One zawsze join us, join us. Przyjmij jej dar. Cholera wie, to czy jakaś sekta, jacyś wyznawcy, czy naprawdę będą coś rozdawać? Boże, ile much. Robactwo. Okropieństwo. Dobra. Gdzie? O! O, przepraszam pana. Halo. Ja żony szukam, nie widział pan może? Halo. I poszedł sobie. Nie, no to jest skandal. Człowiek tutaj tak ładnie pyta, a oni udają, że nie słyszą. Także nieładnie, nieładnie, bardzo nieładnie. Ptasiska wylądowa. Uuu. Pieczyste. Tylko jeszcze chyba nie upieczone. Oj, oj, oj. Cholera. <laughs> Tego się nie spodziewałem. Wow! Ciekawe. Nie wiem czemu, ale zdecydowanie taka sztuka nowoczesna mówi mi: nie wchodź tam. Nie wchodź tam za żadne skarby. No zdecydowanie.
Nie dotykaj ręką. Fu. Pierdziele. Nie no, trzeba przyznać, że ten, kto to tworzył, to miał rozmach. Kurde, trochę mi się czasami coś tnie. Będę musiał pokombinować jeszcze, kochani, w ustawieniach. Nie wiem, o co chodzi. Oho. No, ktoś tu zdecydowanie palił ognisko. Zobaczmy, jest torebka. Nie pamiętam, jaką torebkę miała moja żona, ale to zdecydowanie jest jej torebka. Nic więcej, a ten telefon? Aha, to tutaj mamy takie Mia Winters. Aha. Nic, tyle w temacie. Okej, a tutaj proszę mi pokazać. No już trochę nadpalone, ale to jakby nie patrzeć jest torebka mojej żony. I coś słychać tutaj jakby z tego budynku. Cholera. Coś słychać. Nie wiem co. Tu huśtawka, nic nie ma, tak? A pobujać se nią można, okej. Okej, halo. Czy jest tu kto? Czy ktoś tu mieszka? Boże, jakie okna zabite, to wszystko. Ale drzwi są otwarte. Takie mam wrażenie, jakbym zdecydowanie nie powinien wchodzić do tego domu. Aha. A czemu drzwi się za mną zamknęły same? Aha, już nie wyjdę. Ale jaja. Seriously? Co to było? To tylko kuchnia. Nie, no fajnie, no. Tak, prawo jazdy swojej żony nie otworzę.
Dobra. Aha, pierwsze co, można do garnka zajrzeć. O, fu, co to za breja.
Ah, fuck! Fuck!
Ja pierdzielę. Jeszcze mi powiedzcie, że to jest zdecydowanie czyjś obiad. O, tu mamy jakąś dziewczynkę. To tak trochę wygląda, jakby ta dziewczynka z logo gry, nie? Aha, tu potrzebujemy klucza. Okej. Tu woda leci. A, już nie będzie, obiecała. Kurde, ale w tym domu co chwilę coś słychać. To jest takie trochę niefajne. Ponad 20 zaginięć w ciągu 2 lat. Nie nastraja to optymistycznie. O, lodówka. Już się boję. Uuu. Jest gorzej niż myślałem. O wiele gorzej. Można ją zamknąć? Śmierdzi jak cholera. A tu... O! Ptasior. No dobra, ja rozumiem, inna kultura, no my jemy kurczaki, oni może tam jakieś kruki. Chyba że to nie był kruk, tylko tak poczerniało, no. Tak też może być. O, żarcie z konserw to ja widzę tutaj na porządku dziennym. Okej. Tu jest góra, tu jest... O co tu chodzi? Co chwilę coś tutaj słychać, co chwilę się coś dzieje. Aha. No, lustro tak zrobione, że swojego odbicia nie widzimy. A szkoda. Tu klamka jakaś zgnieciona. I zamknięte, no cóż. Uf. Ale powiem wam szczerze, że chodzić po takim domostwie to się gorąco robi. Naprawdę gorąco. Aha, tutaj, no tak, bezpieczniki. To standardowy motyw w naszej grze. No i co, wciskam F, chcę zamknąć drzwi i mi nie pozwala. Pewnie się same zamkną. Dobra, przejrzyjmy tutaj. Ktoś leży, jakieś stopy. Tak wygląda, jakby jakiś zboczylas kobietę na łóżku miał.
O, a czy to przypadkiem nie nasza żona? Trochę obnażona? Okej. Nie powiem, żeby takie zdjęcia własnej kobiety napawały entuzjazmem. Jakaś cela? Cholera wie, jakoś to dziwnie wygląda. Nie wiem czemu, ale jakoś o wiele pewniej bym się czuł, jakby te drzwi były zamknięte. Można pograć na pianinie? Oj. Dobra, złe moce mówią mi, że jednak nie można. Skoro tak mówią złe moce, to chyba wiedzą, co mówią. Właściciele. No to mamuśka się tak jakoś uśmiecha, dzieci jak dzieci, ale ten tatuś to tak trochę seryjny morderca. Dobra, coś tu, gdzieś coś. No raczej nie mamy kasety wideo. No dobra. Czyli tutaj są drzwi zamknięte. To jedyna chyba opcja to pójść na górę. Naprawdę powiem wam szczerze, że chodzenie tutaj nie sprawia jakiejś przyjemności. A wręcz przeciwnie, ja bym chciał stąd uciec. Przycisk, naciśnijmy. Brak reakcji. No okej. Okej. Mamy kasetę. Można zapisać grę, co uczynię. Bo jak wiecie, jeśli chodzi o gry typu Resident, to ja nigdy nie oszczędzam save'ów. Jakoś nie mam z tym problemu. Kurczę, ale chodzić tutaj, no strach jest jak cholera. Naprawdę, gra ma taki klimat. Gra ma taki klimat, że to jest aż, aż grubo. Dobra. Obejrzyjmy kasetę. Boże, VHS, jak ja już dawno nie widziałem takiego sprzętu. No i co tutaj nam zaprezentują na tym VHS-ie?
Who? Where did you find this guy?
Give me a break, Pete.
Hey, I only work with professionals. Speaking of which, make sure the sound is right this time.
O, to przypadkiem nie ci, co tam ten samochód
I don't want a repeat of Amarillo.
That was 2 fucking years ago.
przyjechał? Co go spotkaliśmy?
I don't do ADR.
Krokodyle w kanałach, czy co?
New guy?
Coś takiego, nie?
Not feeling it. Again? Just don't be If we have to make a change.
To my możemy sterować tutaj, także powiem wam, że fajnie, fajnie to wygląda.
New plan. We do a walkthrough of the inside first, then we shoot the intro.
Just like we always do. Just try to say the show's name this time, okay?
No problem. Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking shithole. Happy?
No i dobra, jest opcja. Także idziemy zobaczyć, co my tu mamy. No dobra, to jest zdecydowanie ten budynek, w którym my jesteśmy obecnie. Tak więc, kochani, tak, to są te drzwi, które się za nami same zamknęły.
Are we rolling? All right, let's go.
Ciekawie. Nawet bardzo ciekawie to się prezentuje.
Get out of the way.
Powiem szczerze.
It's locked.
After you.
Kurde, ale dziwnie tak... Dobra, niby opuszczony dom, to skąd to światło tutaj?
So, why are we in hell this time? Do you ever prep?
Jakaś dziwnie, nie?
What's the prep? Shitty house, spooky sounds. Ooh, is it haunted?
Tak, zdecydowanie tu straszy.
Fuck me. I was an anchor, you know?
Weekend sub, Pete. Not anchor.
What's that?
Nothing.
No, ciekawie, ciekawie.
What's the story, Andre?
Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected. The usual.
Rodzina zaginęła, no proszę.
How long did you say this place has been abandoned?
3 years.
Aha. Tutaj dalej, także zamknięte.
Clancy, get a shot of this. This will make a great cutaway.
Znaczy, my jesteśmy w ogóle kamerzystą teraz w tym momencie, fajnie.
So, Hillbilly Joe and his family go missing.
Not hillbillies, the Bakers. Jack and Marguerite Baker. And they were quiet, not backward.
Okej.
A lot of bad rumors about their son, Lucas.
Czyli jak widać menu się nie zmieniło.
Bad seed, apparently.
Ah, shit!
O, tutaj nie ma tego zdjęcia.
I know I should have worn my good shoes. Oh, shit.
Co my tu mamy?
Glad I had my shots. Although, this would make a great backdrop.
Aha.
Andre, what do you think?
Tak, tu mamy dosłownie to samo, co...
Andre?
A tutaj nie ma jeszcze tego ptasiora.
Andre? Andre! Clancy, you see where Andre went?
Zobaczmy w tych miejscach. Dobra, syf jaki był, taki jest. I ta gazeta, duchy straszą na bagnach. Tak więc to jest inna gazeta niż była tam. Okej.
Where is he? Unfucking believable.
To kolega z ekipy nam zniknął.
This is the last time I worked with that guy. I mean, producers, they come and go, but a good cameraman like you, Clancy, you stick with me.
Nieładnie, niefajnie. Aha, widać, że kolega nam się troszeczkę ojsrał, że tak powiem.
Mhm. Dobra, ja tylko kameruję, nic.
What the fuck was that? Did you hear that?
Aha. To tak, coś słyszałem. No idź, panie odważny.
Andre?
Bo ja to bym najchętniej już wrzucił wsteczny.
Where the fuck is he?
Chociaż szkoda by tak było zostawić kolegę.
Andre, where are you, man?
No ale czasami... Dobra, tu bezpiecznika dalej nie ma. Na pianinie nawet grać nie będę próbował. A ten co? Myśli, że świętego Mikołaja zobaczy, jak wychodzi z kominka?
What the hell?
A, jakaś dźwignia. O,
You gotta be fucking kidding me.
sympatycznie.
All right, new deal. We find Andre and we go. I mean, fuck this show.
No, to szczerze powiem, że nie myślałem nawet o tej, że tu jest dźwignia. No to na pewno nam się przyda w tamtej rozgrywce. Dobra, tutaj trzeba wejść. Okej. No jest to jakaś opcja, jest.
You first. Need a nice hero shot of me coming down the ladder. So, you first.
Aha. Proszę, jaki cwaniak. No dobra. Idziemy powoli, bo powoli. Aha, okej, udało się.
What do you see? What is it?
Ciemność widzę. O! Jest nasz kolega. Cześć! Halo! Łożesz w mordę. Co on dosłownie wsadził se jak peryskop, patrzał i tyle. Co? Kto to idzie? Okej. Jest grubo. Jest grubo, powiem wam szczerze, jest grubo. Jest, kochani, na tyle grubo, że w tym momencie mam nadzieję, że nikogo tu nie ma. Idę na górę zasejwować. I to jest idealne miejsce, aby zakończyć nasz pierwszy odcinek, kochani. Tak więc zapraszam was bardzo serdecznie na kolejne. Tak, zapraszam was na kolejne. Tak więc w sumie tylko od was zależy, czy będziemy robili odcinki na przemian z Residenta i Jurassic, czy już będzie leciał sam Resident. No, wszystko zależy tylko od was. Także dziękuję wam bardzo, że gracie ze mną. No kochani, Bez was byłoby dużo trudniej, zdecydowanie. Ale i tak ciarki po plecach chodzą, ten klimat, to wszystko jest super, jest super zdecydowanie. Także jeśli wam się podobało, dawajcie łapki w górę i komentujcie, także łapki w górę naprawdę motywują do nagrywania kolejnych odcinków. Także zapraszam was również na mojego Instagrama, jak i chętnych zapraszam do zostania moim patronem. Linki do wszystkiego w opisie filmu. Także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia jutro o 16:30. Na razie, hej!